Przedstawiam Wam napęd pendrive na U S B trzy zero firmy SanDisk. Jest to pojemność trzydzieści dwa gigabajty. Interfejs podłączenia to jest U S B trzy zero, charakterystyczny niebieski kolor, ponieważ tak się zaznacza interfejs U S B trzy zero, no chociaż nie zawsze. I maksymalna prędkość odczytu tutaj dochodzi do osiemdziesięciu megabajtów na sekundę. Oprogramowanie dostajecie również SanDisk SecureAccess i oczywiście jest kompatybilny ten pendrive z U S B dwa zero. Gwarancja sześćdziesiąt miesięcy. No, tak jak mówię, ja potrzebowałem bardzo szybkiego pendrive'a. No nie jest jakiś to topowy, wiadomo, ale też cena jest odpowiednia. Bodajże w sklepie, jednym z, nie będę reklamował tutaj, umieszczę na dole w linku, zapłacicie coś około stu złotych, no ale można też znaleźć tańsze oferty, więc tak wygląda SanDisk trzydzieści dwa gigabajty trzy zero U S B. I tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie bardzo szybkiego przesyłania danych, to interfejs U S B trzy zero jest Wam po prostu potrzebny. Bardzo fajnie się prezentuje, fajny design, tutaj wciskany, żeby go wyjąć i, i wysyłanie, więc bardzo prosty, bardzo ładnie zaprojektowany. Tutaj możecie sobie dołączyć do brelaczka.